W ClickMeeting znajdziesz narzędzie stworzone specjalnie do prezentacji. Aby go użyć, przejdź do pokoju wydarzenia i wybierz tę ikonę z menu. To tutaj możesz przesłać swoje pliki. Prezentacje PowerPoint, obrazy, PDF-y, pliki audio, wideo i wiele innych. Najlepiej wgrać je przed wydarzeniem. Rozmiar jednego pliku nie może przekroczyć 1 GB, natomiast całkowita przestrzeń na pliki zależy od Twojego obecnego planu. Gdy Twój plik zostanie przesłany, możesz zaprezentować go uczestnikom wydarzenia. Otwórz go, klikając na miniaturę. Zmieniaj slajdy, używając strzałki w lewo i w prawo. Pod slajdami możesz dodawać notatki widoczne wyłącznie dla Ciebie. Jeśli nie planujesz z nich korzystać, warto ukryć tę sekcję w ten sposób. W tym samym miejscu możesz pozwolić swoim uczestnikom reagować na slajdy. O tak! Możesz mieć otwartą więcej niż jedną prezentację. Wystarczy kliknąć tę ikonę, aby szybko się między nimi przełączać. Slajdy to nie wszystko. Użyj dolnego menu, aby na nich rysować i podkreślać najistotniejsze punkty prezentacji. Chcesz, żeby Twój kursor był widoczny dla innych? Włącz tę opcję. Chcesz wstawić tekst i kształty? Wszystkie potrzebne opcje są tutaj. Jeszcze więcej możliwości znajdziesz w zintegrowanym narzędziu Draw.io. Stwórz w nim dowolną grafikę lub skorzystaj z dostępnych szablonów, po czym zapisz i zamknij ten widok, aby zaimportować nowo utworzony obiekt do swojej prezentacji. W ten sposób możesz zaprosić swoich uczestników do współpracy. Teraz mogą rysować i pisać na slajdzie. Ta opcja jest możliwa dla wydarzeń do 40 uczestników. Stworzyliście wspólnie coś wartego zapamiętania? Pobierz slajd wraz z naniesionymi informacjami w formie pliku. Zakończ bieżącą prezentację w ten sposób. Brakuje Ci animacji? Po prostu użyj naszego narzędzia do udostępniania ekranu.